Hello! No cóż, że ze Szwecji. Widzicie tą datę? Tyle lat minęło, odkąd powstał klub, który noszę w sercu. Klub, któremu wiele zawdzięczam. Klub, który mnie ukształtował tak naprawdę piłkarsko. W tym klubie przeszedłem wszystkie szczeble, od trampkarza po juniora do seniora. To stąd trafiłem do Ekstraklasy, gdzie tak naprawdę z miejsca zostałem pierwszoplanową postacią tejże Ekstraklasy, więc zawdzięczam mu sporo. Tutaj z okazji właśnie stulecia istnienia klubu chciałbym na ręce prezesa Mariusza Zimocha i kilku szaleńców, bez urazy panie burmistrzu, wiem, że pan też jest mocno w to zaangażowany. Moja rodzina również, ja, mój brat Wojciech, który jest trenerem, Łukasz, który jest zawodnikiem. Zrobimy wszystko, wszystko, aby przywrócić lata świetności CKS-owi. I tutaj myślę, że w tym roku priorytetem będzie awans drużyny sportowy, pozyskanie strategicznego sponsora i takie moje życzenie, żeby w ciągu kilku lat wyprodukowano kolejnego reprezentanta Polski. Wiem, że szkółka jest na bardzo wysokim poziomie i tutaj gratulacje. Obserwuję, co się tam wyprawia, same fajne wyniki i tego wszystkim Wam życzę. Widzimy się wkrótce, nie powiem kiedy, ale widzimy się. I co, ze sportowym pozdrowieniem pozdrawiam całą społeczność Czeladzi i do zobaczenia szybkiego. Ze Sztokholmu Paweł Skrzypek.